Klap K38. Podnośnik na podwoziu Master. Wysokość robocza 14 metrów. Podpory centralne. Kosz z udźwigiem 200 kg dwuosobowy. Dodatkowo możliwość zainstalowania haka dla przyczepy. Przyczepa montowana na ramie głównej, a więc możemy pociągnąć przyczepę o masie nawet 3,5 tony. Obok K32 kosz jednoosobowy, możemy też zrobić dwuosobowy. Podpory centralne. Proszę zwrócić uwagę na szybkość rozkładania się ramienia. Gigantyczną zaletą podnośników serii K32 jest konstrukcja ramienia. Ostatni człon jest sztywny, a więc maksymalna wysokość robocza 13,2 metra osiągana jest około 2 metry od środka obrotu, a więc stając przy latarni, około metr od latarni i podnosząc podnośnik na maksymalną wysokość, mamy żądany zasięg. Gigantyczną zaletą podnośników na podwoziu Van jest możliwość zabudowania środka maszyny, środka samochodu warsztatem mobilnym. Każdy z podnośników może być wyposażony w warsztat mobilny. Ułatwia to znacznie transport ekipy na budowę. Możemy zabrać ze sobą wszystkie niezbędne materiały.
Wszystkie podnośniki Klubb mają w pełni aluminiową konstrukcję. Różnica między K32 a K38 jest końcowa sekcja ramienia. K38 uzyskuje maksymalną wysokość bezpośrednio nad samochodem. Co zaskakujące, w momencie kiedy oczekujemy maksymalnej wysokości roboczej około 2 metrów od środka obrotu pojazdu, od samochodu, możliwości robocze K32 i K38 są identyczne, a więc zasięg i wysokość robocza jest bardzo zbliżona. Mowa oczywiście o użytecznej pozycji roboczej dla tej maszyny. Użyteczna pozycja robocza jest to pozycja 2 metry od środka obrotu samochodu, którą widać dokładnie na podnośniku K32. W przeciwieństwie do K38, K32 bez wyciętej części tylnej ma o wiele większą powierzchnię dostępną dla zabudowy roboczej. Obrócisz mi go bokiem? W ofercie także podnośnik 4x4, również z możliwością ciągnięcia przyczepy. Podnośnik na 4x4 to K42. K42 daje wysokość roboczą 13,2 metra, podobnie jak K32. Różnica wysokości wynika z punktu, w którym zabudowana jest kolumna obrotu. Potrzebuję maksymalnej wysokości w obrocie.
To, na co należy zwrócić uwagę, to poziom dostępu na maksymalnej wysokości. Kosz znajduje się około metra od linii bocznej pojazdu, a więc realna, użyteczna wysokość w tym miejscu jest o wiele wyższa aniżeli w konstrukcjach konkurencyjnych. Model K32 z wysokością roboczą 13,2 metra ma realną roboczą wysokość uzyskiwaną w punkcie 2 metrów od linii obrotu pojazdu, od linii obrotu podstawy wysięgnika na poziomie podobnym do podnośników 15-metrowych.